Patrzki psy nie jadą No Ej psy nie jadą nie? Nic nie jedzie? Tam to się jedzie Dobra pierdolni raz Nie, czekaj, cisza, cisza cicha. nie? Nie Ni ja. Jedzie? cicho, cicho, cicho Nie nie psy, nie psy Dawaj Ale jedzie? Dobra dawaj To nie psy Ale A to się... Nagrywasz? No nagrywam, dawaj <śleski>